Kult. Grób księdza Jerzego Popiełuszki odwiedziły blisko 23 miliony osób z około 100 krajów świata. Byli wśród nich papież Jan Paweł II, kardynał Józef Ratzinger, ponad 100 biskupów i kilkudziesięciu kardynałów. Do grobu przybywali liczni politycy, wśród nich George Bush, Margaret Thatcher, Václav Havel, Władimir Mečiar, Emil Constantinescu, Wilfried Martens i inni. Do ośrodka dokumentacji życia i kultu księdza Jerzego Popiełuszki wpływają wciąż liczne świadectwa łask otrzymanych za wstawiennictwem błogosławionego. Macie tego świadomość? To jest żywy kult.